Promieniowanie lojalności. Nauczanie domowe, osiemnastego czerwca. Druga Księga Kronik, rozdział dwudziesty czwarty, wersety od siedemnastego do dwudziestego piątego. Po śmierci kapłana Jojady przybyli naczelnicy judzcy i oddali pokłon królowi. Król ich wtedy usłuchał. Opuścili więc świątynię Pana, Boga swego, i zaczęli czcić Aszery oraz posągi. Wskutek ich winy zapłonął gniew Boży nad Judą i nad Jerozolimą. Posyłał więc Pan do nich proroków, aby ich nawrócili do Pana i napominali. Oni jednak ich nie słuchali. Wtedy Duch Boży zstąpił na Zachariasza, syna kapłana Jojady, który stanął przed ludem i rzekł: tak mówi Bóg. Dlaczego przekraczacie przykazania pańskie? Dlatego się wam nie wiedzie, ponieważ opuściliście Pana i On was opuści. Lecz oni sprzysięgli się przeciw niemu i ukamienowali go z rozkazu króla na dziedzińcu świątyni pańskiej. Król Joasz zapomniał już o dobrodziejstwie, jakie wyświadczył mu ojciec Zachariasza Jojada, i zabił jego syna. Kiedy zaś ten umierał, zawołał: oby Pan to widział i pomścił i zażądał zdania z tego sprawy. I oto jeszcze w ciągu tego roku wyruszyło przeciw niemu wojsko Aramu. Wkroczywszy do Judei i do Jerozolimy, wytracili z ludu wszystkich jego naczelników, a całą swą zdobycz wysłali do króla Damaszku. Choć wojsko Aramu weszło z małą liczbą żołnierzy, Pan jednak oddał mu w ręce wielkie mnóstwo wojska, ponieważ mieszkańcy Judy opuścili Pana, Boga swego ojców, Pana, Boga swych ojców. I tak wykonało ono wyrok na Joaszu. Kiedy się od niego oddalili, pozostawiając go ciężko chorym, słudzy jego uknuli spisek przeciwko niemu, aby pomścić krew syna kapłana Jojady. I zabili go na jego łóżku. Zmarł i został pochowany w mieście Dawidowym, ale nie złożono go w grobowcach królewskich. Król Joasz potrójnie sprzeniewierzył się osobom, które ochroniły go i uczyniły królem. Po pierwsze, uległ namowom naczelników rodów, pragnących wrócić do bałwochwalstwa. Stał się nielojalny wobec poprzedników, wobec tradycji. Po drugie, nie słuchał proroków posłanych przez Boga, aby zawrócili naród z fałszywej drogi. Stał się nielojalny wobec Boga.
I w końcu zlecił ukamienowanie kapłana Zachariasza, syna Jojady, który to przecież Jojada wyniósł go jako małego chłopaka na urząd królewski. Ochronił go, stał się więc nielojalny wobec Jojady i jego rodziny. I widzimy natychmiast trzy skutki. Słowo Boże mówi jeszcze w tym roku. Napaść Syryjczyków, zniszczenie miasta i spisek podwładnych, który w końcu pozbawił go życia. Jeśli ktoś jest lojalny, jego postawa wpływa pozytywnie na środowisko. Natomiast jeżeli ktoś niszczy to, co dobre, nie zwraca uwagi na to, z kim współdziała, komu co zawdzięcza, nie nosi w sobie poczucia przynależności do jakiejś grupy ludzi, nie dotrzymuje obietnic, jest wiarołomny, natychmiast niszczy wszystko wokół siebie. Zadanie na dziś dla ciebie. Przyjrzyj się swojej lojalności wobec ludzi, których Bóg postawił koło ciebie. Komu dużo zawdzięczasz? Z kim powinieneś współpracować, bo jest dla ciebie życzliwy? Na kogo możesz liczyć i jak bardzo te osoby mogą liczyć na ciebie? Zadaj sobie to pytanie. Wypisz być może te osoby i zwróć uwagę na sposób, w jaki okazujesz lojalność tym właśnie. Niech Ci w tym błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.